Przyjmowanie wniosków w ramach rządowego programu Rodzina pięćset plus przebiega w Kielcach bez problemów, choć realizujący go Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie liczył na to, że w ciągu niemal trzech tygodni od startu projektu więcej osób złoży dokumenty. Na dzień dziewiętnastego kwietnia wpłynęło osiem tysięcy wniosków. Do tej pory najwięcej złożono w punktach obsługi przy ulicach Jeziorańskiego, Studziennej oraz Hożej. Znacznie mniej osób przyjęły punkty na osiedlu K S M, przy ulicy Świętego Stanisława Kostki oraz Tujowej.
W porównaniu do założeń, ile tych wniosków ma wpłynąć, jest to około połowa, prawda? Także jest to bardzo mało wniosków. Dlatego apelujemy do rodzin, które będą składać wnioski, żeby zrobiły to jak najszybciej, żeby nie czekały do ostatniego dnia czerwca, czy nawet do pierwszego lipca, do tego terminu. Jeśli ktoś złoży do pierwszego lipca, będzie wstecz wypłacany zasiłek, czyli od miesiąca kwietnia, czyli trzy miesiące, żeby nie czekać, żeby teraz jak najszybciej w maju jednak te wnioski składać, żeby nie czekać do ostatnich dni.
Jedna czwarta z dotychczas złożonych wniosków została przesłana drogą elektroniczną.
Wnioski, które składane są osobiście w, w, u nas w punktach, praktycznie nie zawierają żadnych błędów, ponieważ na bieżąco są korygowane. Największy problem jest z wnioskami składanymi elektronicznie. Najczęściej popełniane błędy są różnego rodzaju. Brakuje PESEL-a dziecka, stan cywilny nie jest wpisany tak jak należy, adresy są mylnie wpisane.
Nie oznacza to jednak, że dokument z błędami zostaje odrzucony. Po wprowadzeniu go do systemu wnioskodawca jest informowany przez M O P R i może zrobić korektę. Na chwilę obecną w Kielcach wszystkie wnioski z programu pięćset plus są już wprowadzone do systemu. Trwa przygotowywanie decyzji administracyjnej. Rozpoczęcie wypłaty świadczeń wychowawczych planowane jest na ostatni tydzień kwietnia. W Kielcach z programu może skorzystać około czternaście do piętnastu tysięcy rodzin. Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie zakończył przyjmowanie wniosków od osób zainteresowanych czujnikami czadu, które będą zakupione i zamontowane na koszt miasta. Do piętnastego kwietnia wpłynęło około trzydziestu tysięcy zgłoszeń. Trwa ich weryfikacja, bowiem niektóre osoby zapisywały się kilkakrotnie, na przykład w spółdzielniach mieszkaniowych, telefonicznie oraz osobiście w M O P R. Po podliczeniu faktycznej liczby zgłoszeń rozpocznie się przygotowywanie procedury przetargowej. W pierwszej turze w ramach programu ochrony mieszkańców Kielc przed zatruciami tlenkiem węgla Stop dla czadu w Kielcach zamontowano ponad trzysta czujników w mieszkaniach wskazanych przez M O P R. Jedno urządzenie kosztuje średnio pięćdziesiąt złotych.